Cześć, na początek pytanie, czym różnią się od siebie te trzy słowa? Dead, died and death. Oczywiście wszystko Ci wyjaśnię i podam na przykładach, ale na początku wspomnę, że będzie to temat poważny, będzie to temat istotny. Przecież będzie trzeba w zdaniu komuś powiedzieć, że ktoś zmarł. Choćbyśmy rozmawiali o jakimś bohaterze filmowym, w dyskusjach będą się te słowa przejawiać. Dlatego ja biorę ten obowiązek na siebie, żeby Ci to przekazać. Te trzy słowa dead, died and death z całą pewnością usłyszysz w filmach i one na pierwszy rzut oka mają coś wspólnego ze śmiercią. Zwłaszcza te dwa dead and death są bardzo często mylone przez osoby początkujące. Na przykład relacjonujemy jakieś wydarzenie albo jest sytuacja filmowa. Ktoś mówi, on nie żyje. To nie powinniśmy powiedzieć he's deaf, gdyż death jest właśnie rzeczownikiem oznaczającym śmierć, death. Zaś słowo dead jest przymiotnikiem oznaczającym właśnie martwy. Zatem poprawną wersją jest he's dead. Natomiast co z tym słowem died? To jest przymiotnik w czasie przeszłym. W jakiejś walce, w jakimś filmie można by usłyszeć taki zwrot die, czyli giń. Dwóch rycerzy ze sobą walczy. I ten, który został pokonany, można by o nim powiedzieć he died, czyli on zmarł, dosłownie he died. No właśnie, jakie są inne, takie bardziej grzeczne, takie bardziej uroczyste zwroty mówiące o tym, że ktoś nie żyje? Bardzo popularnym i moim zdaniem bardzo dobrze brzmiącym określeniem jest zwrot passed away. Słowo pass oznacza jakby przechodzić, mijać, więc to takie passed away możesz sobie skojarzyć, że ktoś po prostu przeszedł przez swoje życie. So he passed away, a właściwie odszedł, bo tak to będzie zrozumiane. Więc jakaś wdowa mogłaby powiedzieć my husband passed away. Czy wdowiec? My wife passed away. W języku polskim, i chyba nie jest to związane ściśle z religią, bardzo często o osobach zmarłych mówi się świętej pamięci. Czyli na przykład jego świętej pamięci dziadek. To my wtedy wiemy, że ta osoba zmarła. W języku angielskim też mamy taki odpowiednik. Niekoniecznie byśmy szukali coś w stylu holy memory, tylko najczęściej użyłoby się wtedy słowa late. Słowo late wydaje się dziwne, bo przecież ono oznacza coś późnego, albo przymiotnik spóźniony. Zatem w takim przypadku his late parents, jego późni rodzice, tak to dziwacznie brzmi. Natomiast wiedz, że jeżeli spotkasz się z czymś takim, oznacza to właśnie odpowiednik naszego świętej pamięci. So his late parents, my wiemy, że oni zmarli. Możesz to przetłumaczyć jako jego zmarli rodzice, jego świętej pamięci rodzice, czy jakkolwiek sobie to przetłumaczysz, natomiast wiesz, że w tym zdaniu ci rodzice nie żyją. His late parents. Czasem też możesz się spotkać z takim zwrotem not with us albo no longer with us. No longer with us, czyli jakby już więcej nie z nami. So his grandpa is no longer with us. Można by jeszcze dodać anymore, czyli już jej z nami nie ma, dosłownie. Widzisz, te trzy zwroty są takimi grzecznymi, takimi dyplomatycznymi, takimi z dobrym smakiem zwrotami, którymi mówimy, że ktoś zmarł. No bo niekoniecznie najlepszym rozwiązaniem jest powiedzieć, on jest martwy. To jest taka sfera dyskusji, w której warto być dyplomatycznym, warto być grzecznym i kulturalnym. Dlatego z całą pewnością te trzy zwroty możesz sobie przyswoić. Jest jeszcze jedno słowo. Deceased, deceased. Za chwilę o tym słowie nieco więcej opowiem, natomiast jeżeli ten materiał Ci się podobał, to ja tylko przypominam, możesz dorzucić coś od siebie. Jeżeli lubisz moje tłumaczenia, moje tłumaczenia słów, zwrotów, moją logikę w podejściu do angielskiego, zostań ze mną dłużej.
Zwłaszcza zobacz prezentację Enlinado pięćset zwrotów, czyli ponad pięćset zwrotów podzielonych na kategorie, do tego wyjaśnienia tych zwrotów w taki właśnie sposób, no i oczywiście przykłady wymawiane przez native speakerów. Ostatnim słowem na dziś, które wymówimy, coś w stylu deceased. Tak jakbyśmy trochę mówili niepoprawnie deceased. Niektórzy, którzy zaczynają angielski, to właśnie mówią tak na this is, mówią deceased. To jest deceased. I to jest takie słowo trochę jakby hmm, z jednej strony prawnicze, z drugiej strony takie bardzo oficjalne. Tak, to jest takie właśnie bardzo oficjalne słowo. Jeżeli byłaby gdzieś jakaś rubryka i tam by były jakieś informacje o osobach i ta osoba byłaby zmarła, to właśnie użyto by raczej takiego słowa. Na przykład John Smith, status deceased, czyli właśnie jego status w jakimś uniwersum czy na świecie to jest zmarły, uznany za zmarłego. Czy na przykład w takim zdaniu in remembrance of our deceased colleague, czyli takie jakby ku pamięci, dla pamięci. No i my przetłumaczymy to jako naszego zmarłego współpracownika, osoby z pracy. Mogłoby być też tam friend. In remembrance of our deceased friend. Na przykład jakaś tablica pamiątkowa czy napis na kwiatach. To jest takie właśnie bardzo oficjalne i bardzo eleganckie słowo, takie wręcz prawnicze. W tym materiale to wszystko, choć temat wydawał się smutny, to i o takich rzeczach też będziemy rozmawiać. Mam nadzieję, że to docenisz. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.